W niedzielę Castrol Edge Trophy wchodziło w ostateczną fazę. Niestety, niektórzy z zawodników pomimo słonecznej pogody nie mieli powodów do radości. Dariusz Poloński po wypadku w końcówce sobotniej pierwszej pętli musiał odpuścić rywalizację w drugiej. Nadal jednak ambitny, nadal jednak zdeterminowany, by pokazać się z jak najlepszej strony i powalczyć chociaż o jak najlepsze czasy w niedzielę. Rekonstrukcja samochodu potrwała do późnych godzin nocnych, ale opłaciło się. Krótki pierwszy odcinek Darek zakończył dość niepozornie, bo dopiero na czwartym miejscu. Jednak już na drugim pokazał, jak bardzo zależy mu na efektownym i efektywnym przede wszystkim w powrocie do rajdów. Klasę zresztą potwierdził też na trzecim O S-ie, gdzie zdobył również drugi czas i stracił naprawdę niewiele do Marcina Szeflera, cały czas naciskając na lidera i starając się wydrzeć mu chociaż zwycięstwo w drugim etapie zmagań. Trzeba jednak przyznać, że Darek nie miał łatwego zadania, bo każdy z kierowców był odpowiednio zmobilizowany przed ostatnim dniem rajdu. Był to w końcu ostatni gwizdek, aby poprawić swoje osiągi, no i oczywiście, żeby przeskoczyć ewentualnie któregoś z zawodników, któregoś z konkurentów w klasyfikacji generalnej tego rajdu. Zawodnicy, którym nie poszło ewidentnie w pierwszym etapie, mogli upatrywać swoich szans w drugim. Takim zawodnikiem z pewnością był Aaron Domżała, który jeszcze przed rozpoczęciem pierwszego z niedzielnych O S-ów stwierdził, że różnice na tych O S-ach będą bardzo niewielkie. Tym samym warszawski kierowca przyznał, że pomimo niepowodzeń w sobotę i niekoniecznie dobrych wyników w piątek, będzie cały czas starał się poprawić czasy w niedzielę, aby chociaż z tego dnia zdobyć cenne punkty do klasyfikacji generalnej. I trzeba przyznać, że Aaron niewiele się pomylił. Deszcz, który zalał w sobotę trasę rajdu Świdnickiego, jednocześnie umył trochę, przemył trochę asfaltowe drogi, a słońce z kolei, które świeciło od niedzielnego poranka, wysuszyło trasę, no i było zdecydowanie łatwiej osiągać lepsze wyniki i te różnice pomiędzy zawodnikami były dużo mniejsze niż w poprzednie dni. Swoją drogą przez cały drugi etap Pucharu Fiesty niezwykle ciasno było w pierwszej czwórce. Swoje zapowiedzi o ambitnej walce do końca spełnił zarówno Dariusz Poloński, jak i oczywiście Aaron Domżała. Widać było, że Aaron czuje się dużo lepiej w takich warunkach niż w poprzednie dni, no i to zaowocowało niewychodzeniem poza pierwszą czwórkę. Z kolei dla Darka Polońskiego swoistą wisienką na torcie było zdobycie najlepszego czasu na ostatnim O S-ie. Niestety aż tak dobrze nie spisywał się Hubert Ptaszek, który rajdu Świdnickiego na pewno nie zaliczy do udanych. Młody kierowca przed pierwszą eliminacją Castrol Edge Trophy ambitnie zapowiadał walkę o pierwsze trzy miejsca, ale marzenia o podium trzeba jednak odstawić na kolejne rajdy. Mimo tego Huberta i Kamila Kozdronia nie opuszczały dobre humory po rajdzie, którzy na mecie stwierdzili, że inni zawodnicy po prostu jeżdżą w innej czasoprzestrzeni.
O, następny.
Niestety na drugim etapie nieco pogubił się także Ralf Sirmacis, który miał problemy z zagrożeniem Marcinowi Szeflerowi. Tym samym poznański kierowca mógł budować bezpieczną i spokojną przewagę nad drugim zawodnikiem, a także planując taktykę na ostatnie O S-y. O duchu prawdziwej sportowej rywalizacji na Castrol Edge Trophy niech świadczą słowa Marcina Szeflera, który, który na ostatnim O S-ie specjalnie jechał wolniej. Dzięki temu Ralf Simarcis miałby większe szanse na odrobienie strat i zbliżenie się do swojego głównego rywala. Swoją drogą Marcin Szefler nieomal się nie przeliczył, kiedy okazało się, że na tak zwanej dojazdówce zagrzał mu się silnik i tak naprawdę strata, którą przewidywał, może być dużo większa. Ostatecznie załoga Szefler-Marciniak uzupełniła płyny w chłodnicy i na spokojnie dojechali do mety. Swój plan na utrzymanie wysokiego trzeciego miejsca ambitnie i sukcesywnie realizował Marcin Górny. Ten skromny kierowca dzięki równej jeździe i braku wycieczek poza trasę osiągnął ostatecznie trzecie miejsce, no i mógł cieszyć się z pierwszego podium w tym sezonie na Castrol Edge Trophy. Tak jak wspominałem wcześniej, na ostatnim O S-ie bardzo dobrze zaprezentował się Dariusz Poloński. W aucie prowadzonym przez tego zawodnika widać było wysoką klasę, choć sam zainteresowany nadal nie czuje się zbyt pewnie w rajdówce. Na mecie i przy rozdaniu nagród Darek stwierdził, że nadal potrzebuje wielu kilometrów wyjeżdżonych Fordem Fiestą R dwa, ale jego tempo idzie ku lepszemu, no i na pewno możemy się spodziewać jeszcze lepszej dyspozycji Darka na rajdzie Wisły. Zresztą do drugiej eliminacji zawodnik będzie na pewno dobrze przygotowany, bo już zaplanował pierwsze testy na maj. Ostatecznie drugi etap rywalizacji na Castrol Edge Trophy wygrał Marcin Szefler. Drugie miejsce oczywiście przypadło Ralfowi Simartisowi, a podium zamknął Darek Poloński. Aaron Domżała dzięki równej jeździe zdobył z kolei czwarte miejsce. Piąty był Marcin Górny, no niestety troszkę obniżył loty po pierwszym etapie, a stawkę zamknął Hubert Ptaszek. Trzeba jednocześnie przyznać, że drugi etap rajdu miał spory wpływ na klasyfikację generalną pierwszej eliminacji Castrol Edge Trophy. O ile więc można było przewidzieć, że pierwszy przyjedzie Marcin Szefler, a drugie miejsce zajmie Ralf Simarcis, o tyle trzecie miejsce zdołał utrzymać Marcin Górny i to jest zdecydowana niespodzianka. Na czwarte miejsce rzutem na taśmę wskoczył Aaron Domżała, który wyprzedził Huberta Ptaszka, dla którego ten rajd nie do końca jest udany.
No i miejsce ostatnie spowodowane wypadkiem i dużą stratą do czołówki zajął Darek Poloński. Mimo sporych różnic pomiędzy konkretnymi miejscami podium, a także klasyfikacji generalnej, już teraz możemy stwierdzić, że rywalizacja na pewno nabierze jeszcze większych rumieńców w całym sezonie Castrol Edge Trophy. Na to składa się wysoki i zróżnicowany poziom zawodników, a także zdrowa rywalizacja, która przyświeca każdemu z nich. Ciężko więc wyrokować, kto będzie ostatecznie zwycięzcą tego sezonu Castrol Edge Trophy, bo pamiętajmy, że w rajdach samochodowych zbyt wiele czynników wpływa na końcowy wynik. Dodatkowo prawdopodobnie już na rajdzie Wisły ilość zawodników zwiększy się, no a co za tym idzie, każdy z nich będzie musiał jeszcze ciężej pracować na końcowy sukces. Każdy z kierowców, którzy przystąpili do tegorocznej edycji Pucharu Fiesty, jasno stwierdza, że są to samochody rajdowe z prawdziwego zdarzenia. Zresztą Marcin Górny po całym rajdzie stwierdził, że najchętniej pojechałby swoją Fiestą do domu. Już teraz w ciemno można stwierdzić, że Castrol Edge Trophy nabiera tempa, a kolejne eliminacje dadzą na pewno kibicom jeszcze wiele emocji. Nie zapominajmy więc, że zawodnicy, którzy teraz spisali się niekoniecznie dobrze, poniżej własnych oczekiwań, będą się starali zatrzeć po sobie nie najlepsze wrażenie, a z kolei czołowi kierowcy będą na pewno chcieli potwierdzić wysoką formę. Już teraz zapraszam więc do Wisły dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego maja na zmagania w drugiej eliminacji Castrol Edge Trophy. Będzie się działo.